W specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Oświęcimiu wojewoda małopolski Krzysztof Jan Klęczar podpisał z samorządowcami z powiatów oświęcimskiego, chrzanowskiego, olkuskiego i miechowskiego umowy potwierdzające przyznanie dofinansowania z naboru uzupełniającego w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na rok 2024.
To bardzo cieszy, bo każde pieniądze na drogi chętnie przyjmiemy i chętnie wyremontujemy, ponieważ to priorytet naszego powiatu.
Za pozyskane fundusze powiat oświęcimski wyremontuje ulicę Zamkową w Bulowicach w gminie Kęty. Miasto Oświęcim i poszczególne gminy również wyremontują niektóre drogi znajdujące się w ich zarządzaniu. Powiat oświęcimski wspiera organizacje pozarządowe działające w dziedzinie sportu, kultury i rehabilitacji osób niepełnosprawnych. W tym roku zarząd powiatu przeznaczył na ten cel 330 tysięcy złotych.
Powiat Oświęcimski jest bardzo aktywny w różnych dziedzinach sportu, dlatego uważamy, że tą aktywność należy wspierać. Dotacje w dziedzinie kultury są dla nas bardzo ważne. Chcemy zauważać ludzi, którzy włączają w działania mieszkańców, wsparcia osób z niepełnosprawnościami i organizacji pozarządowych, które zajmują się tym tematem. To dowód na to, że jesteśmy wrażliwi na drugiego człowieka.
Fundusze trafiły do ponad 40 organizacji pozarządowych z terenu naszego powiatu. Blisko 30 kadetów, uczniów oddziału przygotowania wojskowego powiatowego Chemika złożyło tuż przed świętem niepodległości uroczyste ślubowanie. W wydarzeniu uczestniczył starosta oświęcimski Andrzej Skrzypiński, przedstawiciele służb mundurowych, kombatanci i rodzice uczniów. Obecni byli także uczniowie starszych klas, wychowawcy młodzieży i dyrektor szkoły Jacek Stoch. W tym roku już 6 listopada powiat oświęcimski zaczął celebrować rocznicę odzyskania przez nasz kraj niepodległości. Tego dnia w Oświęcimskim Centrum Kultury miała miejsce powiatowa Gala Niepodległości. W trakcie uroczystości wicestarosta Teresa Jankowska i członkini zarządu powiatu Małgorzata Kotapka nagrodziły laureatów 8. Powiatowego Konkursu Pieśni Patriotycznej, a młodzież zaprezentowała swoje talenty. 11 listopada mieszkańcy naszego powiatu przemaszerowali z 20-metrową flagą Polski przed pomnikiem Niepodległości, gdzie starosta oświęcimski Andrzej Skrzypiński, prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut i wójt gminy Oświęcim Mirosław Smolarek złożyli wiązanki kwiatów. Hołd poległym za ojczyznę złożono także przed grobem nieznanego żołnierza. Natomiast w godzinach popołudniowych z rynku głównego wystartował czwarty bieg niepodległościowy 11 na 11 listopada, zorganizowany przez Stowarzyszenie Zadyszka przy wsparciu finansowym powiatu oświęcimskiego. W zawodach rywalizowało mnóstwo pasjonatów biegów, wśród nich starosta oświęcimski Andrzej Skrzypiński.
Warto być patriotą, choćby z tego powodu, że ta wolność, która została odzyskana, jak się okazało, nie była dana raz na zawsze. Zaraz później wybuchła II wojna światowa, no teraz też wydarzenia z ostatnich lat z Europy, z innych części świata pokazują, że tą wolność trzeba dbać.
W murach Małopolskiej Uczelni Państwowej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Oświęcimiu odbyła się szósta konferencja naukowa Zdrowie psychiczne – wspólny temat. Zaproszenie do udziału w wydarzeniu skierowano m.in. do pedagogów, psychologów, pracowników pomocy społecznej i szpitali. Konferencję otworzył starosta oświęcimski Andrzej Skrzypiński, który objął honorowy patronat nad wydarzeniem.
Konferencja jest uaktualnieniem wiedzy, uporządkowaniem, ale też myślę, że dla każdego z nas sposobem znajdowania narzędzi i metod, miejsc, by pomagać zarówno sobie, jak i swoim bliskim.